Dywizja 7. Działy 21, 20 i 19. Można powiedzieć o tej dywizji, że jest ona swego rodzaju głową całego ciała tablicy organizacyjnej. To właśnie tutaj, w tej dywizji, znajdują się kluczowe funkcje zarządzania grupą. Przyjrzyjmy się, jakie to są funkcje. A więc dział 21 to biuro założyciela. W zasadzie jest to to miejsce na tablicy organizacyjnej, z którego właściciel sprawuje kontrolę nad firmą. Jeśli to mała firma, to może być tylko on sam, a w dużej firmie może to być cały zespół ludzi. Zobaczmy, jakie funkcje służą do sprawowania tej kontroli. Pierwszą z nich jest planowanie strategiczne. Warto tutaj wspomnieć o następującej rzeczy. Wyobraźcie sobie statek, który wypływa na morze, a kapitan i załoga nie mają pojęcia, dokąd płyną, po co i dlaczego. To wydaje się głupie, prawda? Tak samo jest w biznesie. Chodzi mi o to, że jeśli ta funkcja nie jest realizowana lub nie jest realizowana w pełni, to sukces grupy, delikatnie mówiąc, stoi pod znakiem zapytania. Chcę podkreślić, że ta funkcja ma szczególne znaczenie, a w Hubbard Management Systems istnieje wyjątkowo unikalne narzędzie, które pozwala najskuteczniej realizować tę funkcję. I nie trzeba go używać wyłącznie w biznesie. To wyjątkowo unikalne narzędzie może być również wykorzystywane przez osobę lub rodzinę. Rodzina też może mieć własne cele i zamierzenia, prawda? Ale oczywiście najlepiej sprawdza się przede wszystkim w grupie lub w biznesie. I na pewno porozmawiamy o tym narzędziu, czyli o skali administracyjnej, ale w innej części naszego praktycznego kursu. Kiedy do tego dojdziemy, wszystko sobie jasno uporządkujemy, jeśli chodzi o cele i zamierzenia, jak je osiągnąć, dlaczego, kiedy, w jakich ramach czasowych i tak dalej. No to jedziemy dalej. Teraz, gdy omówiliśmy planowanie strategiczne, musimy zacząć opracowywać politykę organizacji. Wyjaśnijmy sobie od razu to słowo, ponieważ będziemy go używać dość często w przyszłości. Czym jest polityka organizacji? Długofalowe prawdy lub fakty, które nie podlegają zmianom, wyrażone w postaci reguł operacyjnych lub wytycznych. L. Ron Hubbard. A spójrzcie, jaką mamy konstytucję Federacji Rosyjskiej. To nic innego jak polityka organizacji.
Podstawowy zbiór lub kodeks zasad dla całego społeczeństwa. Tak samo jest w biznesie. Każda firma musi mieć jasną, zrozumiałą politykę organizacyjną. I ktoś musi ją napisać. I jak myślicie, kto to może być? Oczywiście, to założyciel musi to zrobić. I naprawdę chcę podkreślić, że to musi być faktycznie spisane. Nie wystarczy, żeby to zostało tylko w czyjejś głowie, bo jak wiemy, nie ma nic gorszego niż domniemane ustalenia. I jestem pewien, że macie wiele przykładów z życia wziętych na ten temat i jak to może wyglądać. Kolejna funkcja. I wcale nie mniej ważna od poprzedniej, mogłaby wyglądać tak. Udoskonalanie i ochrona technologii. Co to znaczy? W każdym biznesie, wiecie, istnieje własna linia technologiczna. To znaczy pewnego rodzaju know-how, wiedza, jak coś zrobić, wiedza, dlaczego robi się to w taki sposób. Zobaczcie, upieczenie gęsi w domu to co innego niż w restauracji. W restauracji technologia jest jakby bardziej dopracowana. Widzicie, jeśli nie idziemy do przodu, nie rozwijamy się, nie udoskonalamy naszej technologii, to konkurencja nas wyprzedzi. My dalej żyjemy w epoce kamienia łupanego, podczas gdy oni już od dawna są w kosmosie. Najlepszym i najbardziej wyrazistym przykładem ilustrującym tę funkcję w praktyce jest znana na całym świecie firma komputerowa Apple. Nieżyjący już Steve Jobs, były właściciel tej firmy, realizował tę funkcję w najbardziej spektakularny sposób. Jak wiemy, biznes to z definicji zarabianie pieniędzy, a ten zysk trzeba planować, rozliczać, inwestować, oszczędzać itd. Kolejną funkcją w ciągu działań w dziale 21 będzie więc planowanie finansowe. To właśnie tutaj, na tablicy organizacyjnej, mamy dyrektora finansowego. I od razu chcę podkreślić, że istnieje zarządcza kontrola nad pieniędzmi, a osobno jest księgowość. To są dwie odrębne sfery działania. Dyrektor finansowy znajduje się w dziale 21, a o księgowości porozmawiamy później.
Aby podkreślić wagę tej funkcji, chcę podać Wam taki przykład. Bardzo często na moich seminariach, na moich interaktywnych seminariach pytam ludzi, powiedzcie mi, proszę, czy ktoś z Was kiedykolwiek popełnił błędy w obchodzeniu się z pieniędzmi? I wszyscy podnoszą rękę, bez wyjątku. Jestem pewien, że ty też byś to zrobił. Potem pytam ich jeszcze dalej. Powiedzcie mi to. Mówię, czy to prawda, że powodem, dla którego popełniacie błędy, jest to, że nie macie odpowiedniej technologii zarządzania pieniędzmi. A oni mówią, no cóż, najwyraźniej tak. Czy uważacie, że właściwa technologia zarządzania pieniędzmi mogłaby istnieć w naszym świecie? I wszyscy mówią, cóż, prawdopodobnie mielibyśmy taką nadzieję. Więc to właśnie chcę wam powiedzieć. Będzie cały rozdział, cała sekcja, jeśli wolicie, tego praktycznego kursu poświęcona w całości tematowi technologii zarządzania pieniędzmi. Innymi słowy, planowaniu finansowemu. Zapraszam Was serdecznie na tę część kursu. Nie przegapcie tego. Będziemy się świetnie bawić. Obiecuję Wam. Ostatnią funkcją w dziale 21, o której będziemy mówić, będzie ta. Chodzi o tworzenie i wyposażanie miejsc pracy dla biznesu. Możemy nadać tej funkcji prostą nazwę nieruchomości i majątek. Więc to właśnie tam podejmowane są decyzje dotyczące tego, jakie biuro wynająć lub kupić dla firmy. Dotyczące tego, czy kupimy dany budynek na naszą fabrykę mebli, jakiego sprzętu potrzebujemy itd. A więc, ponownie, jest to obszar kontrolowany przez biuro założyciela. To wszystko, jeśli chodzi o dział 21. Dział 20 w dywizji 7. To bardzo ważny dział i zaraz powiem Wam dlaczego. Główne funkcje tego działu to zajmowanie się sprawami prawnymi oraz bezpieczeństwem zewnętrznym. Spójrz, czy możesz prowadzić samochód bez prawa jazdy? Ktoś ci powie, że tak, ale nie na długo. Tak samo jest w biznesie. Możliwe, że w twojej branży potrzebne są różne licencje albo trzeba załatwić sprawy z lokalnym urzędem, instytucjami rządowymi, strażą pożarną itd. To znaczy, wszystkie sprawy prawne, z którymi firma może się zetknąć i które trzeba załatwić i rozwiązać, należą do obowiązków działu 20.
Sprawy związane z bezpieczeństwem zewnętrznym są równie ważne. Potencjalnie, widzisz, jeśli są ku temu podstawy, twoja firma może zostać zaatakowana. Wynajmujący próbuje cię wyrzucić albo zerwać umowę najmu. Ktoś może cię pozwać, napisać jakiś oczerniający artykuł, tak zwany czarny PR. Zajmowanie się wszystkimi tymi sprawami to zadanie działu 20. Ostatnim działem w dywizji 7 jest dział 19. I tutaj właśnie zaczyna się faktyczne zarządzanie firmą. Naprawdę zaczyna się dziać. Oto gdzie rezyduje sam kapitan statku wraz ze wszystkimi swoimi zastępcami. W tej technologii nazywamy ją Radą Wykonawczą. Zdefiniujmy to dokładnie. Jest to najwyższy organ zarządzający danej organizacji. Celem Rady Wykonawczej jest zapewnienie sukcesu organizacji. L. Ron Hubbard. To bardzo ważny punkt. Rada Wykonawcza znajduje się w Departamencie 19, ale żebyśmy mogli zobaczyć, co właściwie robi, musimy umieścić ją ponad działami zarządu organizacyjnego, aby dokładnie określić obszary, za które jest odpowiedzialna. Dyrektor administracyjny odpowiada za funkcję dywizji 1 i 2, dyrektor produkcji za dywizję 3, 4 i 5. A dyrektor do spraw ekspansji odpowiada za dywizję 6. A dyrektor wykonawczy, oczywiście, odpowiada za całą firmę. To dobry moment, żeby przytoczyć przykład z dobrze znanego filmu Moskwa nie wierzy łzom. Kiedy ktoś pyta główną aktorkę, jak radzisz sobie z tak ogromną hordą ludzi? Miała pod sobą coś około 500 osób w swojej fabryce czy czymś podobnym. A ona odpowiada, kiedy nauczysz się zarządzać trzema, to ilość już nie ma znaczenia. Myślę, że to bardzo jasny przykład zasady stojącej za tablicą organizacyjną, tą, którą właśnie omawialiśmy. Nie zapominajmy o rozróżnieniu kolorów. Kolor działu administracyjnego to niebieski. No dobrze, to była dywizja 7.